Adaś, ty patrz na niego. Adasiu, nie na dzieci obce, tylko patrz na Leonka.
Ale, ale z tyłu go trzymaj, bo on się tak stanął, że jak się...
Asekuracja, asekuracja.
Patrz ją teraz.
Do góry.
Ale to wysoko wyszedł, wiesz co? To jest życia wyszedł.
<laughs> Jajdu! Ślicznie, Leluś. <laughs> Nieładnie, dobra ślizgawka. Nie jemy jej. Leluś grafity zajada.
Aha.
Nowy sposób, nowy sposób widzę.
I w dół! Hej! Dzień dobry, dzień dobry. A kuku?
Lelon, chodź do góry.
Nie, już kolejna zabawa. Chyba. Znudziło mi się, tak? Chodź szybko, szybko, szybko. Gdzie jest baba? Gdzie jest baba? Szybko do baby, szybko! Baba!
Łapać go, łapać go!
Baba!
Łapać go! Łapać, łapać! Je! Co je? Co?